Zostaw lajka w ciągu 5 sekund, jeżeli chciałbyś takiego skina w swoim ekwipunku. Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Przed wami nowości ze świata Fortnite. W dzisiejszych wiadomościach opowiem o tym, jak będzie wyglądał nadchodzący event na koniec sezonu, o zmianach na mapie po wczorajszej aktualizacji, nowej skórce od Samsunga oraz nadchodzących botach w rozgrywce, a także o wyzwaniach dogrywki. Serdecznie zapraszam. Zanim jednak przejdziemy do wiadomości, szybkie ogłoszenie o konkursie. Do wygrania jest aż 10 000 V-dolców. Ogromna suma, więc warto spróbować swojego szczęścia i wziąć udział w konkursie. Co należy zrobić, aby wygrać? Subskrybować kanał z dzwonkiem, zostawić łapkę w górę i komentarz oraz użyć mojego kodu SMARTE w sklepie. Powodzenia! Wczorajszy dzień przyniósł do świata Fortnite kolejną aktualizację. Wiadomości zaczniemy od tego, co zmieniło się na mapie, by następnie pomówić o ciekawszych zmianach. A więc co uległo zmianie? Najważniejszą informacją jest pojawienie się w pobliżu złomowiska nowej miejscówki. A tak właściwie nie nowej, bowiem jej kształt i wygląd do złudzenia przypomina tę, która już kiedyś widniała na mapie. Rozgwieżdżone przedmieścia, bowiem tak została nazwana nowa lokalizacja, to kolejna specjalna strefa, która w znaczący sposób różni się od innych. Nie znajdziemy tutaj jednak tańczących postaci czy ukrytych graczy pod postacią fotela. Miejsce to jest obfite w specjalne gwiazdki, z których wypadają przedmioty o dobrej jakości. Jest to także jedyne miejsce na mapie, które może ofiarować nam złotego teka, czyli nową klasę znanej nam już broni. Kolejną zmianą jest dokończenie budowy rakiety. O niej nieco więcej powiemy sobie w następnej części odcinka, jednak warto, abyście zobaczyli, jak wygląda całokształt, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji wylądować na Dusty. Wchodząc w głąb hangaru możemy zobaczyć niezwykle ciekawy plan. Pokazuje on brutala, do którego wydaje się być wprowadzony wirus. Mechy zostały wprowadzone w sezonie 10 i już od pierwszych dni zostały znienawidzone przez znaczną część społeczności. Zdecydowanie ich początek to wielka walka z ich potęgą i proszenie Epic Games o ich usunięcie. Nie było to możliwe i Epic stanowczo odpowiadało aktualizacjami, które miały znerfić roboty. Teraz prawdopodobnie wiemy, dlaczego Epic tak zaciekle broniło mechów. Bardzo możliwe, że zajmują one niezwykle ważne miejsce w fabule gry. Gracze sugerują, że pod koniec sezonu dojdzie do walki Brutali z przybyszem lub innym nieznanym jeszcze zagrożeniem. Wirus ma być jednym ze sposobów na skuteczne wyeliminowanie Brutali. Druga z teorii zakłada, że Brutale pozostaną z nami w sezonie 11, a zamieszczona w hangarze grafika to zwiastun nowego przedmiotu.
Jego działanie miałoby polegać na zasadzie cuchnącej bomby. Po trafieniu wrogiego robota swoistego rodzaju granatem, ten miałby infekować robota i zadawać obrażenia graczowi, który nim steruje. Niezwykle ciekawe teorie, jednak nie należy zapominać, że Epic nie potwierdził jeszcze żadnej z nich, a oficjalnym powodem, dlaczego mechy są w rozgrywce, jest, i tutaj lepiej mocno się czegoś trzymać, stworzenie szansy dla słabszych graczy na zdobycie fraga. Osobiście nie rozumiem tego toku myślenia, bowiem jak ten gracz ma stać się lepszym, jeżeli jedyne, czego będzie używał, to mechów. Nie do mnie jednak należy ta decyzja i pokornie muszę się z nią zgodzić. To jednak nie koniec zmian na mapie. Dwie zasługujące na uwagę to ukończenie budowy wieży w pobliżu Zgubnych Ziem, która od bardzo dawna zmagała się z przeciwnościami losu i niekompetentną ekipą remontową. Uważajcie, od teraz wracając ze Zgubnych nie zdobędziecie już tak wiele drewna jak wcześniej, bowiem stojące tam palety zostały usunięte. Moi drodzy, szybkie przypomnienie. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie sobie ze mną pograć i wystąpić w odcinku, to wystarczy, że po zasubskrybowaniu kanału z dzwonkiem dodacie mnie do znajomych. Nick widzieliście właśnie na ekranie. 27 września zostanie wygaszona możliwość zdobycia skórki Ikonik. Wielu graczy zdobyło ją nie posiadając telefonu, jednak nie jest to powodem jej odejścia. Wraz z najnowszymi flagowcami Samsunga będzie można zdobyć niezwykle prezentującą się skórkę Glow, a także specjalną emotkę oraz pakiet V-dolców. Już teraz możemy powiedzieć, że prezentuje się ona niesamowicie i z pewnością będzie ona bardzo pożądanym przedmiotem. Dobrą wiadomością dla tych, którzy nie będą w stanie pozwolić sobie na tak drogi telefon, jest to, że skin ten będzie można podarować drugiej osobie. Z pewnością otworzy to szeroką ścieżkę do nadużyć i handlu tymi przedmiotami, jednak pamiętajcie, że każdy tego typu zakup wykonujecie na własną odpowiedzialność, bowiem Epic już nieraz udowadniał, że potrafi karać graczy, którzy nabyli przedmioty w niewłaściwy sposób, na przykład ich usunięciem z ekwipunku. Co myślicie o całym zestawie? Czy chcielibyście go w swoich szafkach? Pierwsze oznaki Halloween nadchodzą do Fortnite. Jeden z graczy zajmujący się wykopywaniem plików odnalazł w nich coś niezwykle ciekawego. Oczywiście nie mogło to być nic innego jak dynia z wyciętymi elementami przypominająca koszmarną twarz. Sam plik o charakterystycznej nazwie Jack O'Lantern pozostanie prawdopodobnie nieodkryty jeszcze przez ponad miesiąc, bowiem dopiero 31 października przypada święto Halloween, w którym ujrzymy pakiety nowych skórek, tekstur i przedmiotów. Osobiście nie mogę się doczekać tego święta ze względu na jego charakterystyczny mroczny klimat. Co powiecie na jakiś specjalny live z nagrodami w atmosferze delikatnej grozy?
Niezwykle ważną wiadomością wydaje się być pomysł Epic Games, który wprowadzi do klasycznej rozgrywki system dobierania graczy według poziomu oraz boty. Świat Fortnite dał się zwariować po tej informacji, jednak czy słusznie? Niestety nie mamy konkretnych informacji na temat tego, w jaki sposób Epic Games ma zamiar dobierać graczy na podstawie poziomów. Czy będą to rangi jak w LoLu czy w CS-ie? Jedno jest pewne, oprócz zalet, jakie niesie to działanie, czyli szybszy rozwój dobrych graczy i bardziej wyrównana rozgrywka, idą także wady i problemy. Jednym z nich jest tak zwane smerfowanie, czyli zakładanie nowych kont przez dobrych graczy, by nękać lub dominować nad graczami słabszymi. Zablokowanie tego typu działań wydaje się być niemal niemożliwe, patrząc na przykłady innych gier. Wcześniej wspomniany przykład LoLa lub CS-a wyraźnie pokazuje, że walka z takimi graczami jest zwyczajnie niemożliwa. Drugą kwestią jest wprowadzenie botów. I tutaj świat Fortnite popada w nie lada osłupienie, bowiem do niedawna pełne serwery graczy tylko zachęcały do rozgrywki. Obecnie widzimy wydłużony czas oczekiwania na mecz, a niejednokrotnie nawet jego rozpoczęcie bez pełnej setki graczy. Boty mogłyby wydawać się ciekawym usprawnieniem tego problemu. Epic pokazało już swoje umiejętności w tym temacie. Stworzony przez nich bot w powolny sposób wykonywał idealne dziewięćdziesiątki. Nie dajcie się jednak zmylić, bowiem został on wykonany w 8. sezonie, a od tego czasu zapewne wiele się zmieniło. Co jeżeli będą stanowczo za silne, a ich umiejętności będą przewyższać innych graczy? Pozostaje mieć tylko nadzieję, że takie boty będą prezentowały adekwatny poziom, który umożliwi sprawiedliwą walkę. A przed nami to, na co wszyscy czekamy, czyli wiadomość o nowym evencie i wyzwaniach dogrywki. Zanim jednak przejdziemy do tego newsa, przypominam o giveawayu na 10 000 V-dolców. Wystarczy subik z dzwonkiem, łapka w górę i komentarz, a także kod SMARTE w sklepie. Powodzenia! Nowy event już wkrótce i mówimy tutaj o tym ostatecznym, czyli o podsumowaniu i zakończeniu sezonu. Przeciek, który sprawił, że możemy mówić o specjalnym trybie w dniu tego eventu, niewiele nam jednak mówi. Wiemy, że wydarzenie będzie nosić nazwę The End, czyli zwyczajnie koniec. Jego opis mówi, aby dołączyć do walki i odzyskać linię czasu, nim będzie za późno. Oczywiście może to sugerować nawiązania do przybysza, zatrzymania czasu i wielkiej eksplozji kuli energii na zalewie zdobyczy. Jednak niestety nie możemy powiedzieć z całą pewnością, co autor miał na myśli.
Coraz częściej mówi się o nowej mapie, która prawdopodobnie została już pokazana w pewnej części na jednym z ekranów ładowania, jednak w całej tej sprawie pewne są tylko dźwięki. Tak, dobrze usłyszeliście, to właśnie dźwięki nowego eventu zostały odkryte wraz z jego opisem. Opis pierwszego dźwięku to zwyczajnie dźwięk wydarzenia i niewiele nam zdradza, sami posłuchajcie. Drugi dźwięk to głos samego przybysza. Wsłuchajcie się uważnie. Trzeci dźwięk to odgłos syren alarmowych, natomiast ostatnim odkrytym dźwiękiem jest odgłos tajemniczego urządzenia o nazwie Night Night. Nie wiadomo jeszcze, czy licznik do eventu pojawi się wkrótce na mapie. Jedno jest pewne, Epic chce zakończyć ten sezon z przytupem i wszystko wskazuje na to, że się to uda. A przed nami informacja na temat wyzwań dogrywki. Jak co sezon będziemy mieli do czynienia ze specjalnymi wyzwaniami, za które będziemy mogli otrzymać darmowe przedmioty, a tak właściwie style do przedmiotów, które już posiadamy. We wczorajszej aktualizacji doszło do wycieku, który sprawił, że poznaliśmy już wyzwania dogrywki. Są to niewątpliwie łatwe wyzwania bazujące na zdobyciu odpowiedniego poziomu, zadaniu obrażeń przeciwnikom oraz ich przetrwaniu w rozgrywce. Za wykonanie wyzwań otrzymamy 3 style do postaci z karnetu. Pierwszym z nich jest edycja do naszej lamy, Wiecznego Wojażera oraz Disco Mistrzyni. Skiny wyglądają naprawdę ciekawie i zdecydowanie warto zawalczyć o ich zdobycie. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia na live streamie.